Startowała w, uwaga, Pucharze Świata. Tak, tak, Emilka Romanowicz, pięć kilometrów do biegu głównego. Wśród nich Emilia Romanowska, numer startowy dwadzieścia sześć, uczestniczka Pucharu Świata w tym roku w Jakuszykach. Mała pętla, duża, mała, duża i meta.
Cieszę się bardzo, że to już czwarta edycja i to tak już na poważnie robimy tą imprezę i Mistrz Świata po raz trzeci nam otwiera. No i to, co widać, zawodników jest dużo i młodzieży dużo. Yy, mają fajny sprzęt, Związek Narciarski pomaga, Polski Związek Narciarski, Polski Komitet, Główny Komitet Kultury Fizycznej, pan Mieczysław Borowy, który tu przyjechał z nami do nas, finansowali nas tutaj i, i pomagają, dlatego korzystając z okazji chciałem im podziękować. No i koledzy olimpijczycy przyjechali. Marian Sypniewski, brązowy medalista olimpijski, dwukrotny. I także dobrze, że, że co roku tu się odbywa, bo wydaje mi się, że niekoniecznie mistrzyni świata szukać w Kasinie, można znaleźć ją w Suwałkach, czy w Szelmencie, czy w Białymstoku. Dlatego pro, promuję narciarstwo, bo skoczni nie będziemy tu budować, bo mamy piękne obiekty, skoki, skocznie mamy najpiękniejsze chyba w Europie. Całe kompleksy nowe, a biegi tak, dlatego, dlatego jestem tu zawsze i, i będę zawsze mówił i namawiał młodzież do uprawiania biegów narciarskich.
A czy młodzież garnie się do takiego sportu?
Garnie się, zauważyliśmy właśnie, bo i narty dajemy przez uczniowskie kluby, sprowadzamy z Ministerstwa Sportu. Jest właśnie pan Mieczysław Kudlik, który Tutaj nam zaopatrzył trzy szkoły już i wiem, że w przyszłym roku będziemy się starać do Przerośli, bo tam szkoła też i też bardzo chętnych jest trochę, a nie mają nawet jednej pary nart, dlatego będziemy pomagać i no cieszę się, że tu właśnie w Szelmencie, bo to jest ośrodek sportów zimowych, nie tylko jest, są konkurencje alpejskie, ale i biegi. Masowe biegi, a przez to myślę, że za jakiś czas tu w kadrze z, to, z tych terenów ktoś się znajdzie w, w reprezentacji Polski.
Jeździć na nartach można nie tylko w górach, ale i w Suwałkach.
Nie, nie tylko, tak, tu są piękne tereny, zwłaszcza do biegania. Te pagórki są wspaniałe, tu mamy y, z gospodarzem tej całej ziemi mamy zezwolenie od niego, żeby se rozgrodzić. Biegajcie, mówi, ile chcecie, nie tak jak w Zakopanem, że zagrodzą nie i dlate, dlaczego nie? Dlatego, że nie. No chciałbym, wie pani, żeby, żeby coraz więcej tych zawodników było, żeby ich było tutaj około tysiąca, tak jak w Karpaczu biegają, prawda? I, i z takiej masowej grupy można wybrać właśnie kilku, bo, bo po to to robimy, żeby zaszczepić w młodzieży te chęci do uprawiania biegów, bo to jest piękny sport i bardzo opłacalny sport, bo dzisiaj jak się zdobywa Mistrzostwo Świata, to, to taki zawodnik jest ustawiony.
To jest szelment? Jest impreza!
Chciałem powiedzieć, że co rok przyjadę, to jest lepsze teraz, coraz lepsze i lepsze niż w Zakopanem.
Suwałk. A jak zawodnicy?
Też sporo. A ja przede wszystkim mi chodzi o dzieciaków, żeby się ruszały i myślę, że może w przyszłości będziemy mieć z tego pociechę.
Jest coraz więcej zawodników co roku?
No widzę coraz więcej, ale o młodzież mi najwięcej chodzi. Wiadomo, amatorzy, amatorzy też niech się ruszają, ale przede wszystkim, że o dzieciaków.
Jak pan by ocenił nasze trasy?
No, super. I jeszcze chciałem dodać, tutaj facet taki jest, co ma dwa tysiące hektarów, ani razu nie zagrodził, a w Zakopanem ledwo trasę zrobił, już zagrodzono, a ma taki kawałek, żebyś go, o, szkoda gadać, co zrobił, no.
Czyli nasi ludzie są lepsi. <laughs>
Właśnie. A przecież Zakopane żyje z turystyki, a tutaj się nie da, bo ja nie wiem, niedobrzy ludzie po prostu.
Co by pan jeszcze zmienił, żeby było lepiej tutaj na tym naszym Szelmencie?
A tutaj dużo nie ma co do zmieniać, bo trasy można, można i dłuższe, ale po co długie? Można i pięć dziesięć kilometrów zrobić, no, no ale widowiskowe trasy na świecie, Puchar Świata, czy Olimpiada, czy Mistrzostwa Świata są krótkie, krótsze trasy dla publiczności, bo wszyscy widzą, gdzie biegną i kto biegnie, kto wygrywa.
Pan jako mistrz, czy widzi tutaj potencjalną panią Kowalczyk?
Wszystko przed tymi dziećmi. Ja mówiłem, słuchajcie, może za dwadzieścia lat będziemy mieć olimpiadę, to takie małe dzieciaki. To może muszę się napatrzyć, tu filmujcie, może kiedyś w telewizji będziemy oglądać.
Dziękuję bardzo.
Oby tego się doczekać. Ja się może już nie doczekam, ale, ale y, pani się doczeka.
Myśli pan?
Tak myślę.
<laughs> Miejmy nadzieję.
<laughs> Miejmy nadzieję.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Najmłodsza pani?
Tak, chciała dzisiaj startować, ale niestety nie mieliśmy takich małych butków do narty. Za rok startuje.
Za rok. Tata przygotuje, rozumiem.
Tak, oczywiście, już no mówię, tak jak tu dziadek przypominał, że w zawodach pływackich wzięła udział, także mam nadzieję, że w przyszłym roku już na nartki normalnie, bo jej starszy brat, jak miał półtora roczku, sam zaliczał koziołka Matołka, bieg lotników, bieg Jadźwingów, także super. <laughs> Niech idzie w ślady.
Masz normalnie sportową rodzinę, wiesz?
Jest skazana po prostu na sukces.
I będzie, będzie sukces.
Tak jest.
Nasza mała Justynka, popatrzcie ludzie.
No, dzisiaj jej starsza siostrzyczka e, z dwa lata starszymi dziewczynkami była szósta, także też dobrze sobie poradziła. Roxana, jej siostra.
Kurczę, to ty siostrę pobijesz i będziesz trzecia.
Tak jest.
O. No oczywiście, że przyszła olimpijka, prawda?
Tak?
Prawda?
Tak jest.
Halo? Jakbyś tak powiedziała kilka słów do mikrofonu, byśmy byli pierwsi,
Zbigniew Kopiczko,
No.
którzy mieli w tak młodym
Suwalczanin, sto trzydzieści dwa.
Usłyszą głos.
wieku,
No. Powiesz coś czy nie?
Ambitnie, półtora kilometra do końca.
Tak jest. Dopiero będzie archiwum, co?
byśmy zarobili na tym materiale.
To jest szelment? Jest impreza!
Wspólnie z Oś- Wojewódzkim Ośrodkiem Sportu Rekreacji Szelment wymyśliliśmy właśnie, żeby takie zawody organizować co roku na początku lutego i żeby to były zawody międzynarodowe oraz żeby to były zawody wielopokoleniowe.
Daniel Randzewičius ubiegłoroczny upadek dwa razy i Damian Kubara. Ta dwójka walczy o tegoroczną
Głównie zależy nam na tym, ażeby biegały dzieci.
Daniel Iwanowski, Puchar Białystok dwieście dwadzieścia pięć, Mariusz Rindzewičius,
Ale zależy nam na tym, ażeby z dziećmi startowali również, obok dzieci startowali również dorośli. I stąd dzisiaj mamy kategorię. Najmłodsza zawodniczka to była trzyletnia, fajna dziewczynka, a najstarsi to koło siedemdziesiątki.
Oj, zapowiada się fantastyczna walka.
W związku z tym osiągamy to, co my chcemy.
Tu może zdecydować o końca.
Chcemy, ażeby jak najwięcej ludzi wyszło z domów i spędzali aktywnie czas, najlepiej na nartach.
Iwanowski, Randzewičius. Iwanowski w niebieskim stroju Randzewičius. Randzewičius, Randzewičius, Iwanowski, Randzewičius, Randzewičius, Iwanowski.
Druga sprawa, to walczymy o to, ażeby to bieganie weszło.
Mariusz Randzewičius po raz drugi. Mariusz Randzewičius, Mariusz,
Musimy skończyć, bo jest meta.
Tak.
Daniel Iwanowski.
Ojeju, ale dramat przed metą.
Dramat Mariusza Randzewičiusa. Pięć metrów przed metą.
Przed metą.
Upadek.
Myślę, że będzie pamiętał.
Dramat Mariusza.
Rewelacja.
Zwycięstwo Daniela Iwanowskiego.
Ale wygrał przez to, że ten się przewrócił.
Daniel,
Ten prowadził ten Litwin.
wygrałeś, gratulacje. Nie może nic mówić. Jest tak zmęczony,
Czyli w sporcie musi być trochę szczęścia.
Tak, musi być dużo szczęścia.
że nie może nic mówić. Dajmy odpocząć.
Podobnie jak nasza zawodniczka w biatlonie.
dwieście dwadzieścia pięć na miejscu trzecim.
Na ostatnim wirażu dwie zawodniczki przed nią zderzyły się i srebrny medal.
Dariusz Dariusz Kiela, a zatem dwaj Litwini na drugim, trzecim miejscu,
Być może, że na finiszu również by wygrała. Ale teraz Bidula ale dał z siebie wszystko.
a Daniel Iwanowski triumfatorem biegu głównego.
Daniel Iwanowski triumfatorem biegu głównego.
Myślę, że zapamięta te spotkanie, że tak niewiele mo-
Tak, już następni, już następni.
I kolejni Marcin Szlejer, Sejny.
Brawo!
Pięć, czterech zawodników.
Ależ naposzli ostro. Tu uwaga, proszę, uwaga.
A miał pan okazję jeździć na nartach? Jeździ pan na narty?
Ja jeżdżę na nartach, mam dwie pasje. Tenis ziemny i narty. W tenisie byłem najmłodszym prezesem Polskiego Związku Tenisa Ziemnego. Byłem prezesem tenisa ziemnego w Polsce siedem lat. Miałem dwadzieścia dziewięć lat, zostałem prezesem Polskiego Związku Tenisa.
To bardzo młodo.
Natomiast urodziłem się w Zawoi pod Babią Górą, więc po prostu urodziłem się na nartach.
Czyli z nartami, jakby można było powiedzieć.
Tak, tak, i do szkoły, i całe życie. Tak jest. I zrobiliśmy więcej, dwadzieścia kilka. I zrobiliśmy w Zawoi cztery lata temu piękny wyciąg narciarski nowoczesny na Mosorny Groń. Także tam kontynuuje się te właśnie tradycje narciarskie.
Emilka Romanowska, Romanowicz, przepraszam, Emilia Romanowicz, pierwsza z pań triumfatorka biegu
Tutaj myślę, że też będzie dzięki panu kontynuowana tradycja narciarska, przynajmniej w biegach.
To jest, ja bym to rozszerzył, nie tylko dzięki mnie.
na dziesięć kilometrów kategorii mężczyzn, uczestniczka Pucharu Świata w skoku Jakuszyc,
Ten ośrodek, wojewódzki ośrodek Szelment, jak również władze samorządowe.
uczestniczka Mistrzostw Mistrzostw Europy, Świata.
Bardzo liczymy na i władze samorządowe Suwałk, władze samorządowe Augustowa, innych okolic, no i wojewodę marszałka, marszałka głównie podlaskiego, że razem to stworzymy.
A tu dodatkowości jeszcze związane z biegiem kilku zawodników skrócenie trasy pobiegli nie po tej trasie wyznaczonej liniami niebieską i czerwoną, a skrócili biegli prosto.
Chcemy do szkół wejść, ażeby w każdej szkole tu, w tym regionie był sprzęt narciarski, żeby lekcje W F u odbywały się na śniegu. To jest nasze marzenie.
Ile pani biega lat na tych nartach?
E, ojejku, e, już koło dwunastu.
Czy to po prostu zaszczepił te biegi u pani?
E, moja pierwsza trenerka, pani Helena Leszyńska.
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję ślicznie. E, w szkole w Supraślu. E, w sumie od tamtego momentu się zaczęło.
I żałuje pani?
Czy żałuję?
No.
Nie, nie, nie ma mowy. Dużo ryzykuję dla sportu, ale podążam za pasją.
Po raz który tutaj pani jest?
E, drugi.
I? Też pani wygrała wcześniej?
Tak.
No gratuluję.
<laughs> Dziękuję.
Ym, czy zamierza pani iść śladami pani Justyny Kowalczyk?
E, śladami zależy, w jakim sensie pani pyta. No generalnie jeśli chodzi o, o, o narciarstwo, jak najbardziej chciałabym to robić w życiu, bo tak jak mówiłam, jest to moja pasja.
Sportowe. Czyli zobaczymy panią na jakiejś olimpiadzie?
O, miejmy nadzieję, no nie mogę nic obiecać, ale trenuję.
Czyli jeżeli pani wygrywa, czyli jest szansa.
Oby.
Gratuluję bardzo jeszcze raz.
Dziękuję, dziękuję ślicznie.
Co pan tutaj robi?
Reprezentant Konstancina Jeziornej, pan Jan Kopyt, rocznik tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć, jeden z najstarszych zawodników tego biegu.
Przyjechałem przebiec się na dziesięć kilometrów. Po skończeniu kariery brakuje mi trochę ruchu, także jak tylko jest okazja gdzieś wystartować czymkolwiek, to próbuję swoich sił.
Czyli oprócz y, pływania musiał pan też kiedyś zacząć jeżdżenie na nartach.
No tak, w trakcie swojej kariery zawodniczej Bieganie na nartach to był jeden z podstawowych treningów naszych. Co roku na zimę, cały styczeń i w, i w grudniu wyjeżdżaliśmy do Jakuszyc na narty biegowe, także setki kilometrów pokonywałem co roku i, i posmakowały mi narty.
A co gorzej? Pływać czy, czy biec na nartach?
Lubię jedno i drugie. Na, na kajaku jest przyjemniej latem, jak jest super pogoda, a, a jak jest zima, śnieg, to koniecznie narty.
Czyli będzie pan promował ten zimowy sport?
No tak, ja teraz przyjechałem tutaj między innymi z Augustowa, dlatego że e, planujemy w Augustowie uruchomić trasy biegowe, promować narciarstwo biegowe. Chcemy e, no, zorganizować jakąś dużą imprezę biegową, wejść może w jakiś taki cykl tutaj biegów podlaskich, żeby również e, narciarze zawitali do Augustowa zimą.
Ale najstarszym uczestnikiem tego biegu Jerzy Adam Okurowski z Puszczy Wiednia, reprezentacji Jodły z numerem
To ja podbiegnę.
o pięć lat starszego.
Dzień dobry, a tu panowie.
Tak.
Ja na początku chciałabym, żeby panowie się przedstawili.
Tak, my tutaj
Adam Okurowski z Supraśla, siedemdziesiąt dwa latka, najstarszy na razie jeszcze, śmigam na nartach.
Numerem startowy pięć, Okurowska.
Od ilu lat pan jeździ na nartach?
Oj, od dziecka jeszcze. I piłka nożna, i hokej, i narty, i tenis, wszystkie różne gry. Najwięcej na nartach.
Czyli w tym wieku można też być super aktywnym.
Super, tak naprawdę. Sport jest najlepszym lekarstwem na wszelkie zło i na choroby również.
wszelkie dolegliwości.
Tylko ruch, tak. Tylko ruch, polecam.
A tutaj pan też,
Janusz Kopyt. No też już niemalże emeryt, ponieważ w mojej firmie nie ma atmosfery, że tak powiem, do sportu, no więc muszę już iść na zasłużony odpoczynek.
I informacja z biathlonowych Mistrzostw Świata, brązowy medal dla Polski zdobyła Hojnisz. Pałka była siódma.
Ale się troszkę jeszcze tak człowiek nie daje, prawda?
Wicemistrzyni.
To
czyli,
Trzecie miejsce Hojnicz, drugie,
rolki, to rower, to nartki.
czyli rolki jeszcze.
No rolki tak, super maratony są.
przepraszam, trzecie miejsce Hojnicz, siódme Pałki na biathlonowych Mistrzostwach Świata.
Mamy tam i sety, i siedemdziesiąt pięć w Krakowie, za Odrą mamy setkę na rolkach, także...
Drugie w Davos Krystyny Kowalczyk za Teresę Johaug. Marit Bjørgen nie wystartowała.
A jak biegło się dzisiaj panu?
No trochę, bo sam sobie jestem, że tak powiem, serwismenem, przedobrzyłem, bo to trzy dni temu. Podprowadzili mnie w internecie z pogodą nieco i ciężko tyrałem, bo byłoby lepiej.
Aha.
Myślę, że koledze bym się tak nie dał odjechać. No,
Czyli, aha, bo kolega wygrał, a pan...
no lepiej, lepiej posmarowałem.
Ale to za rok po prostu można zrewanżować się.
No tak, mam nadzieję.
No super, dziękuję.
Taką. Dziękuję bardzo.
To tutaj tak po kolei bym prosiła o przedstawienie swojej rodziny.
Pierwsza to jest synowa, no to jak córka, Aneta, Sebastian pierworodny syn, jego synek Natan, Alan syn Damiana, a to moja młodka żona, Damian najmłodszy syn, Kasia synowa, Damiana żona i pan Józef Łuszczek, olimpijczyk, a to siedzi Tatiana mała, o, i słucha.
Przyszła pani Kowalczyk.
Tak, tak, narty są w środku.
I wszyscy rozumiem, że jeżdżą na nartach.
Tak, jeszcze biegają. No, obowiązkowo. Wszyscy jeżdżą na nartach. Tatiana startowała już w zawodach pływackich, na razie na desce, ale głowę trzyma mocno, miała półtora miesiąca, to startowała już w zawodach. A na przyszły rok na pewno będzie startowała w biegu Jaźwingów i innych, które tu będą się odbywać. No biegu zimna myślę, że też.
Rozumiem, już dziadek karierę Tatianie tutaj yy, zaplanował.
No nie wiadomo, bo e, karierę to ma Damian jej planować. Dziadek może tylko dopingować, ewentualnie zasponsorować, trzymać na duchu, żeby to wszystko grało. Uprawiamy wszystkiego rodzaju sporty dostępne ogólno w Polsce i nie tylko. U mnie się rozpoczęło to od lekkoatletyki. Byłem mistrzem województwa białostockiego w pięcioboju. Tam uprawiałem kolarstwo i inne dyscypliny, a później jak tu wystartowaliśmy w naszej okolicy Gołdapi na biatlonie rodzinnym z Sebastianem i z żoną i zobaczyliśmy, że wygraliśmy ten biatlon i zaczęliśmy biegać. Później zrobiłem uprawienia instruktorskie narciarstwa w Zakopanem i później już Damian poszedł do szkoły mistrzostwa, teraz jest wnuczek w szkole mistrzostwa sportowego w Zakopanem Sebastiana Anety syn. Dzisiaj nie przyjechał, bo ma tam zawody w okolicach Zakopanego.
Żeby odeszli od telewizora, od komputerów, żeby przynajmniej w sobotę, w niedzielę, w weekend wybrali się na narty, tak jak teraz jest piękna aura, śnieg, tylko uprawiać narciarstwo biegowe czy zjazdowe i cieszyć się świeżym powietrzem.
Bo sportowców nie trzyma się grypa.
Tak jest. Trzymamy się zdrowo wszyscy.
No powiedz coś. Lubisz jeździć na nartach?
A G W mówić. Ładnie, ślicznie mówi A G W.
Gu, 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 gu?
Stefan Dojnikowski. Piękny wypad, taki w stylu skoczka narciarskiego.
Byłem przedostatni na życzenie kolegi Bogdana.
I jak się biegło?
Znakomicie, znakomicie. Pierwszy z L K S, Koło Gospodyń Wiejskich Szelment.
Prezes Koła Gospodyń Wiejskich w Szelmencie, Stefan Dojnikowski.
Tworzymy tu nową, nową rzeczywistość tu tworzymy na tej szelmenckiej ziemi.
Gratuluję.
I teraz wiadomo,
Cała wieś przyszła. Na sześć osób, trzech kibiców i jeden zawodnik. Kto ma taką średnią?
No nikt, nikt. Gratulujemy do, do tego, do jechania do mety.
Dziękuję bardzo.
Esz.
sto dziewięć. Jest. Białystok. Marta, puść. I z numerem startowym sto dziewięć Edmund Łapuć Białegostoku zamyka.
Już się robi.
A jak w ogóle panu się biegło?
Nie, w porządku, to wie pani, ja tam nie, nie czuję zmęczenia. Wczoraj w Gołdapi biegałem e, na dziesięć kilometrów. W tym samym czasie przebiegłem, bo patrzę, tu mam godzina dziesięć, wczoraj w Gołdapi godzina dziewięć. E, jak na mój wiek, nie będę wymieniał swego wieku, jestem zadowolony. Jestem dobry w rolkach, na rolkach. Mam dobre wyniki w rolkach. Też startuję od, gdzieś od ośmiu lat. Maraton mam prze-, przebiegnięty na rolkach w godzina trzydzieści osiem i to dwa lata temu. dziesięć kilometrów, dwadzieścia dwie minuty osiem sekund. Także w niektórych dyscyplinach w ogóle startuję od dwudziestu ośmiu lat. Przebiegłem, nie robię, nie, nie prowadzę statystyki, ale gdzieś w sześciuset imprezach startowałem. W różnych. I tego dnia biegam, e, na nogach biegam e, po sześćdziesiąt kilometrów, siedemdziesiąt kilometrów. Przygotowuję się do sezonu, biegam w półmaratonach, w, na dziesięć kilometrów. E, w zeszłym roku w ogóle startowałem w różnych imprezach. Startuję również, o, zapomniałem powiedzieć, startuję również w wyścigach kolarskich, w maratonach kresowych, na rowerach górskich, bo sześćdziesiąt pięć kilometrów, to w zeszłym roku zaliczyłem dziesięć maratonów kresowych na rowerze. A w ogóle w zeszłym roku startowałem w trzydziestu pięciu imprezach. Razem przebiegłem, czy to na rowerze, czy na nogach, czy na łyżwach, czy na rolkach, siedemset osiemdziesiąt siedem kilometrów startowych. A w ogóle na rowerze przejechałem w zeszłym roku pięć tysięcy kilometrów.
A narty? To
Na narty, narty dopiero zacząłem wprowadzać te narty. Narty mi są potrzebne, wie pani po co? Dlatego, że jak się biega, jak się na nartach uprawia się narciarstwo, to krok, krok jest dłuższy. Wydłuża się kroki, szybciej się biega. I dlatego wprowadziłem narciarstwo. Tak na nartach to, wie pani, od dawna tam, a to takie było jeżdżenie, takie chodzenie było na nartach. <laughs> Także
Ale gratulujemy, bo pie- ostatni będą zawsze pierwszymi.
tak jest, tak gdzieś napisane było, oj, w ważnej księdze.
Tak. Czyli nie jest najgorzej. O.
Grunt jeszcze raz powtarzam, ukończyłem, ducha nie wyzionąłem. <laughs> Tak. Ja do wszystkiego tak chodzę tak trochę e, z takim, no, z takim pewną dozą, e, z takim dystansem do wszystkiego.
Dziękuję bardzo.
Nie wolno tam przywiązywać, że ja muszę w tym być najlepszy, w tym najlepszy. No, na tyle, ile mnie stać, na, na tyle tego. No. W moim wieku to już e, mało kto już uprawia. Ja jestem z Białegostoku, to w Białymstoku nas takich, powiedzmy, sześćdziesięciolatków, którzy zajmują się biegami i takie różne dyscypliny uprawiają, to jest nas chyba pięciu.
To niewiele.
Pięciu. To jest pięciu tylko nas, którzy czynnie uprawiają. No. Jest takie powiedzonko, proszę pani, sportowe, tak, które pasuje dla mego wieku, że sportowcy umierają zdrowsi. To jest ważna dewiza życiowa.
To jest szelment? Jest impreza!
Jakby pan podsumował dzisiejsze spotkanie?
Bardzo dobrze. Przede wszystkim dlatego, że było tak dużo uczestników, bo to jest podstawowa rzecz. Dla nich to robimy przecież. I nieważne są osiągnięte wyniki, ważne jest samo uczestnictwo. I dlatego też cieszy to, że bardzo dużo było dzieci, młodzieży i osób dorosłych również. Także myślę, że warto było to robić i zresztą robimy to po raz czwarty, będziemy kolejne razy robić, bo naprawdę są to imprezy, które warto robić, bo cieszy, jak tak dużo ludzi przyjeżdża. Nie, my nie staramy się tutaj robić z tego zawodowstwa, bo wiadomo, że na dzisiaj to naprawdę nie zależy nam na tym, żeby tu były jakieś bardzo dobre wyniki osiągane. Oczywiście to współzawodnictwo musi być, bo to sprawia satysfakcję ludziom, którzy te zawody wygrają, po to są puchary, po to są nagrody, ale nam bardzo zależy przede wszystkim na tym, aby jak najwięcej ludzi chciało uczestniczyć w tych zawodach, ale też zależy nam na tym, żeby ci ludzie biegali codziennie. Bo y, mamy tu przygotowane trasy, jak tylko rozpocznie się sezon zimowy, to nie tylko dbamy o trasy zjazdowe, ale również i biegową, żeby ludzie mogli po prostu y, aktywnie odpoczywać, bo to o to chodzi.
Wszystkich zapraszamy na szelment, nie tylko zimą.
Tak jest, bardzo serdecznie zapraszamy. Tak jest. No ja muszę powiedzieć, że niebawem to, to będzie trwało trochę, ale będziemy mieli wyciąg nart wodnych, będziemy mieli park linowy, będziemy mieli ścianę wspinaczkową, urządzoną plażę. Także to są te rzeczy, które wzbogacą nasz ośrodek i umożliwią aktywny wypoczynek również latem, bo na dzisiaj też można u nas wypocząć latem, ale tak szerokiej oferty nie mamy, ale po zbudowaniu tych inwestycji, które są już zatwierdzone i będą budowane, będą realizowane, to ta oferta będzie bardzo bogata i myślę, że naprawdę warto do Szelmentu o każdej porze roku przyjechać.
Jak sen to manujesz?
To
Ano, Zbigniew,
Zbigniew.
Zbigniew.
Janek.
Czesko, Czesko, Czesko.
Ja proszę panią, startowałem w Czechosłowacji. Spotkaliśmy się w Szpindlerowym Młynie, a później startowałem na skoczni Harrachowie. Miałem tam, ale miałem wypadek i dalej później już startować nie mogłem.
Upadek miał mocny.
Upadek miałem. Mój rekord, który był, to wtedy było na tamtej skoczni, nie na tej długiej, co Wojtek skakał, na tej mamuci, na tej średniej to miałem tam gdzieś sto piętnaście metrów, sto piętnaście, miałem gdzieś tak, no, ale później na tej dłu-, na tych lotach
sto piętnaście i pół było dokładnie.
te sto piętnaście to był rekord, tak?
narciarskich,
Taki pobity skoczni.
no nie, to był, wie pani, taki średni, dla mnie był życiowy rekord i wtedy miałem tam taki wypadek i później się moja kariera skończyła i osiadłem później w Szklarskiej
Życiowy rekord, życiowy.
Osel był mocny, mocny.
Por-, w Szklarskiej Porębie osiadłem tam i tam, a w siedemdziesiątym szóstym roku tu przyjechałem i spotkałem kolegów tutaj, których właśnie jest, no, startowaliśmy, także
Co my razem startowaliśmy.
Czyli w Suwałkach to takie spotkanie, znaczy szelment to jest takie spotkanie po latach sportowców.
tak jest. I da. Ahoj!
Dziękuję pięknie.